Jest to symbol nierówności, z tym, że znak równości po prawej stronie tego logo jest nieco poszerzony, co symbolizuje szerszy rozstaw torów po drugiej stronie, jakby po wschodniej granicy Rzeczpospolitej.
Ten budynek jest nieprzypadkowy. Ma wartość historyczną zarówno dla mieszkańców Radzionkowa, jak i symboliczną. Dworzec kolejowy w Radzionkowie od przyszłego roku stanie się miejscem Centrum Dokumentacji Deportacji Górnoślązaków do Z S R R. Właściwie to już jest. Pierwszy etap prac. Remont budynku dworca praktycznie zakończony. Teraz czas na to, by wizję twórców centrum urzeczywistnić.
Zwiedzanie ekspozycji to dwudziesto-trzydziestominutowa trasa muzealna podzielona na przestrzenie z elementami interaktywnych działań pobudzających wyobraźnię i emocje zwiedzających. Początek zwiedzania to przestrzeń dawnej poczekalni.
Radość, że ten budynek jest uratowany, jest dzisiaj w takim stanie budowlanym, ale też nazwijmy to estetycznym, że możemy iść krok dalej. Natomiast rzeczywiście chcemy być gotowi w lutym dwa tysiące piętnastego roku, w siedemdziesiątą rocznicę deportacji i to jest ogrom pracy, którą należy wykonać. Pracy dosyć skomplikowanej, no bo, bo sama ekspozycja jednak niesie duży ładunek nowoczesności elektroniki, automatyki, oprogramowania.
Najprawdopodobniej już w lutym dwa tysiące piętnastego roku, w siedemdziesiątą rocznicę deportacji Górnoślązaków do Z S R R, tu ma tętnić życie. To miejsce ma żyć i przypominać o tragedii, która ukształtowała nie tylko Śląsk, ale przede wszystkim tysiące śląskich domów.
Temat deportacji był przez wiele, wiele lat tematem przemilczanym, był tematem tabu, o którym nawet w rodzinach bało się mówić. Stąd też pomysł, by w siedemdziesiątą rocznicę tej tragedii w lutym przyszłego roku uruchomić w Radzionkowie Centrum Dokumentacji Deportacji Górnoślązaków do Z S R R w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku.
O tragedii górnośląskiej długo się nie mówiło. Dużo czasu zajęła także walka o to miejsce. W lutym dwa tysiące dwunastego roku Radzionków stał się właścicielem budynku dworca. W lutym dwa tysiące trzynastego roku kończy etap budowlany. Koszt całkowity projektu to ponad czterysta siedemnaście tysięcy złotych. Ten to wkład gminy oraz dofinansowanie unijne. To jednak nie koniec wydatków i tu Radzionków nie zostaje sam.
Temat dotyczy, tragedia dotyczy większości gmin Górnego Śląska w różnej skali, bo nie, no, przykładowo Troskie Góry sześćdziesiąt kilka osób, Rozbroslice ponad tysiąc, w Radzionkowie dwieście pięćdziesiąt, w Bytomiu ponad cztery tysiące. Mówię o Górnoślązakach. Natomiast no, cenne jest to, że gminy poproszono o to, żeby nawet symbolicznie, ale włączyć się w ten projekt, reagują bardzo pozytywnie. Dzisiaj mamy deklarację dziesięciu gmin, że, że włączą się w ten projekt. To raczej chodzi o, bardziej o symbol niż poniesienie ciężaru finansowego.
Losy centrum śledzić można na stronie internetowej w w w kropka deportacje czterdzieści pięć kropka p l. To także miejsce, gdzie każdy, kto ma rodzinną historię czy jakąkolwiek pamiątkę, może wesprzeć ideę tego miejsca.
Staramy się dotrzeć do jak największej liczby osób, świadków tamtych wydarzeń. Zależy nam na tym, by w naszym centrum eksponować pamiątki, które pozostały w rodzinach po osobach deportowanych. Także apel nasz powtarzamy wielokrotnie, I z każdej osoby, która się zgłasza, a zgłaszają się codziennie do naszego centrum, cieszymy się bardzo i zapewniamy, że każdy ten przedmiot za zgodą oczywiście rodziny będzie u nas eksponowany i zna-, znajdzie swoje godne miejsce.
Jeśli nic nie pokrzyżuje planów, Centrum Dokumentacji Deportacji Górnoślązaków do Z S R R w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku może stać się prawdziwą perłą na edukacyjnej, historycznej mapie Śląska. To nowoczesność z wyraźnie odbitym piętnem trudnych dni, które na Śląsk i Ślązaków wpłynęły nieodwracalnie.